Cześć, witajcie w kolejnym odcinku sobie zagrajmy w Human Fall Flat. I tak jak obiecałem, zrobiłem sobie teraz nowego gostka, który wygląda dość goło i wesoło. Nawet ma własne włosy na kracie i suteczki. Przyrodzenie postanowiłem zasłonić z powodów wiadomych. Dobra, rozpoczynamy rozgrywkę tam, gdzie urwałem ją ostatnio, czyli w momencie, gdy... Ach, dobra. A jeszcze mam czapkę Asha z tego, czyli... O, jest, zaś się zajebał, dobra, nie, never mind. Asha z Gwiezdnych Wojen, z Pokemonów, kurde. A i dorobiłem mu włosy, tak? Także ładnie wygląda, ma wyraz twarzy jak, kurde, cieślak. No dawaj, pokaż ryj, dobra, spadnie później. No i trochę dorobiłem go, a nie takie gówno, co było w ostatnim. I teraz ma o wiele lepszą koszulkę. Woo! A jeśli chcecie, mogę się pobawić w przyszłym odcinku. W ogóle w każdym kolejnym odcinku w coś takiego, że zaproponujecie mi jakiś skin, a ja postaram się go zrobić. Na przykład, nie wiem, co powiecie, żeby w przyszłym odcinku postarał się zrobić zombiaka w czapce? <laughs> Oczywiście właśnie, wszystkie muszą być w czapce, także miejcie to na uwadze. A, dobra, także no nie wiem, czekam na wasze opinie, ja się chętnie dostosuję. I w wolnej chwili postaram się spełnić wasze życzenie, kurwa, i muszę od początku, nie muszę od początku. Przecież tutaj jest taki zajebiaszczy uskok. Tak, witam panie uskoku. Hail to the king. Dobra. I możemy się wspiąć bardzo słodko. A, dobra, lecimy teraz tutaj, uwaga, skoczymy. Kurde. No i dupa! Dupa blada. Tak nie będziemy się bawić. Halo, halo, czekaj, czekaj. Gdzie to było? Dzień dobry, Ej, czyżbym się zajebał w akcji? Gdzie tu jest? Dobra. Skaczemy. Dobra, dzień dobry. Mamy kolejne i kolejne i kolejne. Dobra, ale w sumie... Dobra, jesteśmy. Ledwo, ledwo tam skoczyliśmy, ale jest okej. Dobra, i tu też spokojniutko. A, no co, no to lecimy tu, nie? Tędy chyba będzie. Nie wiem, czy będzie szybciej, czy będzie wolniej, ale będzie. A chodzi o to, żeby być... Boże, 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 jakie to było głębokie. <laughs> Dobra, nieważne. Nie jestem filozofią. A, dobra. Tu chyba się zbytnio nie dostaniemy. Człowiek z listkiem na penisie, kurde. To jest taki typowy Adam, kurde, z raju. Bo oni tam też mieli listki na przyrodzeniach. Oczywiście jak spróbowali owocu pierworodnego, bo wąż tą Ewę zbałamucił i mówię, chodź, spróbujesz owoc, jest taki dobry. Ja powiedział, że nie dla psa pomarańcza i próbuj jabłko. Dobra. Ciągniemy, dawaj, odpycha się tą nóżką, tą niby nóżką, kurde. O.
Jest takie... O. <laughs> Kurwa, uwielbiam to. Dobra, nie będziemy tu ludzi, kurde, deprawować, demoralizować, o takie jest mądre określenie nawet. Dobra, lecimy. Dawaj. Z tego co wiem, to tak, możemy to zrobić na dwa sposoby. Skoczyć sobie tam i w pizdu. A! Dobra, nie o to mi chodziło. Albo... Dawaj, idź. A, biegnij. Jest tu sprint? To właśnie... Nie, no chyba nie ma sprintu. Już myślałem, że to będzie sprint. Dobra, skaczemy. Ach, ładny volt. O dobra, może to już nie. Chodź tu. Och, tu prawie było dobrze. Dobra. Wespnij się tutaj. I lecimy tutaj. Dobra. Wspiął się, wspiął się. I tu jest taki fajny myk. Jedną ręką się podciągniesz? No nie. Musisz dwoma użyć. Dwóch użyć. O, dawaj. No nie wierzę. Inaczej. O, chodź, dobra. Złapał się. I tu jest taki fajny myk. I nie chodzi mi wcale o to, że to sobie można przesunąć. Na przykład to zrzucić, jak to się nam nie podoba. No, halo. Proszę to... A, leć! O nie! Ja nie chcę lecieć. A, ciekawe, czy to się tu zrespi. <laughs> A, szkoda. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tu jest taka fajna lina. I... Geronimo! Woo! Tu, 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 tu. <laughs> Prawie za pierwszym razem. Dobra, tu jest taka fajna skała, która pewnie będzie się oczywiście. Dobra, zajebiście, ona się obraca. A coś czuję, że ten wagon będzie naszym wagonem. Ach, dobra, wspiąłem się, wspiąłem. No, dawaj. Przepchnij to, tak, jesteś, nie, nie, nie wspinaj się na to, ej, uspokój się. Dobra, widać, tu muszę zrobić bardziej. Ten, ten, ten. Wszystko fajnie, wagon stanął. Teraz trzeba na niego wskoczyć. A to robimy następująco. Dawaj, biegnij aż. Dadasz, kurde. Harry Potter? <laughs> Harry Potter z Cimikutas. Jak nie zapomnę, mi się będzie chciało, wstawię tu fajny obrazek. Dobra. O, gdzie żyje te linu? Dobra, działa. I co? Jesteśmy w domku. <laughs> Prawie znowu zajebisty volt. A, i tak, co, ciekawe co nas w domku czeka. No dawaj, wspinaj, kręć tą dupcią, o shake the ass, babe. Ooh, baby. Dobra, dawaj. Złap się podłogi. O, <laughs> wyrwij stopień. Woo, woo, przebojowy, kurde. Dobra. A nie, to trzeba pociągnąć. Dzień dobry. Macie państwo chwilę dla Jezusa? O, dzień dobry, to są nasze drzwi. A tu mamy zestaw nagłośnieniowy.
Ej, co to jest szyba? A czekajcie. Się rozpędzę. O! Tłuczemy szybę. Kto potrzebuje głośników w tych czasach? Na pewno nie my. <laughs> Ej, szkło, proszę mnie omijać. Szkoda, że nie mogę wyrwać z tej szyby. Mogę! Jej, słodko. O, czekajcie, przyda tu się gruntowny remont. O, kupiłem nowy telewizor naścienny, także to mi nie będzie potrzebne. A w miejscu tej szyby wybuduję sobie ścianę. O, kurde, telewizorku, czemu mnie przeważasz? Ja wiem, że nie chcesz ode mnie uciekać, ale musisz wypierdzielać. Och, to, a patrzcie na te mięśnie brzucha. O, dobra. Nie! Telewizorku, jak mogłeś mi to zrobić? Ja ci ufałem. Nie! O fuck. <laughs> Nie, ja się muszę złapać, halo. Dobra, podciągnij się. Nie! Dobra, złapał się, najważniejsze. Wciągnij rękę. Łap się. Ach, dobra, telewizor, dobra, mam cię w dupie. Mogę to wyciągnąć? No. Serio, uwieszam się na tym i nic. Dobra, nieważne. Kanapa pewnie będzie za ciężka. <laughs> Tak, tak się raczej kanapy nie przenosi, panie koleżko. Dobra. Łapię kanapę, łapię to. I ciągniemy. Ach, dobra, jebać. I co, mogę przez to przejść? No i oczywiście! Upadamy! Dobra, uwaga, wczyta nam się kolejna plansza. I jesteśmy w nowej planszy. Uuu, jak dobrze tu były materace. <laughs> Ale nic to nie zmienia, bo... O, jak nowy Bóg. Dobra, proszę to wywalić, kurde. Proszę to wypierdolać. No proszę to... Halo, ja może ruchem obrotowym? <laughs> Ej, a może da się to podważyć jakoś, czekajcie. Sobie tu wetknąć. W tej grze chodzi o to tam, żeby wetknąć tam, gdzie inni nie wtykają. O, czekajcie, to się da podważyć, bo widziałem na trailerze, że można wyginać słupki, ale to nie jest słupek, niestety. No, ale da się to jakoś urwać. Jest, dobra, jedno poszło, wyciągamy to. Ło, wyrwałem! Deski można wyrywać, jak fajnie. Dobra. Mamy dźwignię. I to porusza tym, no kto by się spodziewał. Pewnie trzeba ścianę rozbić. I poszła ściana. Dobra, gaśnicę proszę. I je przez okno. Łup! O, <laughs> myślałem, że barierki złapię. Dobra.
Tam coś jeszcze jest, kurde, tam wypadałoby się dostać. Tylko jak, czy tam coś jest? Nie, chyba się trzeba przez szyby wjebać znowu. Otwórzmy sobie drzwi w razie gdybyśmy chcieli się tam jeszcze dostać kiedyś. Chociaż czekajcie, chociaż. Ja przecież mogę sobie to podsunąć. O, zombie. Dobra. <laughs> Trzymam. Trzymam. Materace przeszkadzają, ale chuj z materacami. Dobra. Jest fajno. Chyba, żeby to można było zrobić inaczej, bo tu i tak się chyba nie dostanę teraz. Ale jeśli by to było... Dobra, mam pomysł. Ale raczej on nie wypali. Dobra, rzucamy tym. Czy ten nie dorzucę tam? Do góry. Halo, no ja chciałem dorzucić. Pff, dobra, w takim czymś teraz <laughs> mogę. A, nieważne. Postawię może materacę. Bo tam coś musi być fajnego. Nie wierzę, że nie. Dobra. Okej, jeden materac jest. Jeszcze tylko kilka. Chodź tu. Kurde, żebym to jeszcze złapał dobrze w pionie. Dobra, jest okej niby. Teraz to nałożymy na to. I... Kurwa, nie spadaj obok. Czemu spadłeś obok? No. No. Czy to będzie to? Prawie to? Jeszcze tylko z tej strony podnieść? O fuck. Tam przecież tego nie mogę podrzucić. W sumie tak też może być, dobra. Ale jeszcze to nie jest to. Jeszcze tu nie damy... O, okej, dobra, może już dosięgniemy. Ale trzeba to jeszcze wybić. O, okej. No! Tak blisko. Chyba że... To jest ten... To jest to, dobra. A to trzeba jeszcze wpieprzyć. Jakoś to okno trzeba wypieprzyć, dobra. <laughs> No! Czemu to się nie zrobiło? Dobra, skoczymy? Nie skoczymy. Wskakuj. Dobra, jakąś dupą zahaczył, ale... Serio? Nie wiem, to jest zbyt hardkorowe, żeby tam dosięgnąć. Chyba że zrobimy... O, dokładnie, takie coś. I kolejną mamy podpórkę, którą to należy w tym momencie... O fuck, czy tam teraz skoczę? Jest, cudem, ale wskoczyłem. Oj, nie! <laughs> Jeszcze się przyjebałem gaśnicą, no zajebiście. A, dobra. No i proszę mi uciekać stąd. Proszę mi, gaśnico, fajnie, że mnie lubisz, ale... <laughs> I nie ma to jak przerzucić prawie o 360 stopni. Dobra. Ojej, co tu taka mgła chmury? To są. No nie wierzę, czemu to się nie chce robić. Dobra, wiecie co, tam nic ciekawego chyba nie będzie.
Zresztą chyba tam można przejść. Dobra, lecimy teraz tam, gdzie każą nam strzałki iść. O, Wrecking Ball! Teraz tylko brakuje Miley Cyrus. I może da się to przerobić, a czyli w sensie... Bale? Da się ciągnąć? Nie, trzeba było przewrócić. Dobra. <laughs> Dokładnie o to chodziło. Czekajcie. No. I come in like a come in. No chyba nie o to tu chodziło. Dobra, czekajcie. No, wskakuj. Dobra, złapałem się najważniejsze. Fajnie, że się można takich rzeczy łapać. Normalnie to takie trochę, trochę niemożliwe. Och, wskakuj. Dobra. Tam też pewnie coś jest, no dobra, ale mniejsza. No, ubierzę się. A, rozpęd wziąłem, tylko że... Super. No, wskakuj. O Jezus. Uwierzcie mi, a z takiego czegoś na ryj się głupio, głupio upada. Potwierdzone info. Ej, nie, nie, uciekaj, chodź tu, chodź tu. Okej, rozpędzone. Rozpędzona kula. Tak trochę mało rozpędzona, ale... W ogóle właśnie w tę stronę. Raz z drugiej strony przebiegnie. I tu się musi rozpędzić lepiej. O, czyżby to był ten moment? Yeah! Nailed it! Okej, tam jest most, a z mostu... Nie, nie, to trzeba inaczej zrobić. Skoro tam jest jakiś most, to znaczyć tylko może, że tam będzie potrzebna jeszcze kula. To raper kula! Ha, głową przełączyłem, super. Dobra. Proszę zrobić. Okej, tak chyba będzie spoko. A my jeszcze lecimy zobaczyć, co tam jest na tym gruzowisku. Szkoda, że nie mogę... O, dobra. Jest już spoko. O nie, tylko się nie nabija na drągi. Drągi są niebezpieczne. Dobra, idziemy do góry. Bo chyba z góry jest ładniejszy widok. Dzień dobry, panie gruzie. Pan gruz, <laughs> do cygana mówił, ej. Dobra. Tu nic nie ma. I się nie zaskoczę wcale, jak na górze też nic nie będzie. Po prostu ja tam wchodzę tak bez sensu. No ale nic nie szkodzi sobie tam sprawdzić, przetestować tej mapy po całości, prawie po całości, bo oczywiście nie zwiedziłem tego magazynku, czy tam czegokolwiek to jest. I co tu jest? <gasps> Mamy kosz! Kurde, te kosze. Fajnie by było, jakbym mógł otworzyć ten kosz. No. No właśnie, tylko jestem za niski, żeby tu ten kosz móc otworzyć, kurde.
Chyba że spróbuję czegoś takiego. Nie, nie, uciekaj, uciekaj. Dobra, tak ma być. Tylko się nie Nie! Wow! Jakbym tu bym spadł, to już bym tu nie wchodził. Tu bym, tu bym. No, nie. Było blisko. Tak blisko. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O nie, i spada kosz. Koszu, koszu, wracaj. Koszu, ja cię przepraszam, to nie miało tak wyglądać. Mieliśmy być razem po wieki i... Koszu! Trzymaj mnie, bo spadnę. Może się rozbuja. Tak, koszu. Koszu. Koszu, pomóż, wciągnij mnie. Ja wiszę. Dobra, masz mnie w dupie. Ja ciebie też mam w dupie, koszu. Chodź tu, byłeś mi bliski. O, otworzyłem kosz. Koszu, żartowałem, wracaj do mnie. Chodź, przytulę, chodź, biedny koszyk. Dobra, już należałeś się, to chodź. Och, i tak się otwiera kosz. Dobra, i co? Lecimy tak jak na trailerze? Tylko czy się uda? I co? Hello, my name is John Knoxville and welcome to Jackass, kurde. Serio? Ale tak, seriously? Po całości? To ja chcę tu się przejechać. Dobra, ale ej. O, o, o. Dawaj, dawaj, koszu, chodź, koszu. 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 Zaraz spadniemy. Koszu, koszu, koszu. Chodź do tyłu, chodź do tyłu. Ojej, jej, tak, jesteś dobry, koszu. Tylko nie spada. Nie, nie, ej, halo, wracaj. Wracaj. O fuck, ja to zaraz się spierdolę. Dzień dobry. O, chodź, koszu, chodź, koszu. Tak, łapnie, łapnie, łapnie. Dobry jesteś. O, no dalej, dalej, dalej. Żegnaj, koszu. Dobra. Kosz miał mnie definitywnie w dupie. Mogłem skoczyć na ten dach, ale w sumie tego nie zrobiłem. Ej, czemu się złapałeś tego? Przecież ci nie kazałem. <laughs> Szczerze mówiąc, w tym momencie prawą ręką drapałem się po jajkach. Także nie miałem szansy. Nie miałem szansy. A to się jeszcze buja. Ciekawe jakim chujem. O, bo nie. Jej, strasznie nie skoczyliśmy tutaj. A, ale ładny listek. A to jest chuj. Dobra, myślałem, że to jest dupa. Duża różnica. Dobra, uwaga. Oj. No, kulo. Kulo. Dobra, mam. Kulo. A kulo to jest chyba dupa po brazylijsku. Nie! Lil! Upierdoliłem dźwigienkę, jak słodko. Znaczy właściciel dźwigni pewno się wkurwi, ale... No ale już mnie tu nie będzie, bo spadnę. O, dobra. O, ale wstał, kurde. Szwagier. Dobra. Kładź to. Ło, to była...
No w sumie fajnie. Dobra, chodź, lecimy. Oła! Przepraszam, uderzyłem się o suszarkę. Taką do prania. W sensie nie do włosów. Dobra, mamy tu coś jak dźwignia i pewnie... A, dobra, to pewnie można rozpieprzyć, ale ja się to wrzucę. No, striptease na drążku. Nie! Drążku, sorry. <laughs> Rzut oszczepem. Całe 2 metry. Gratuluję panu. O, tak. No dawaj. Taniec na drążku, kurde. <laughs> I w sumie jestem goły. To jest śliczne. Dawaj, dawaj. O. I zaraz 50 za... Oj, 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 trzymam, sorry. O. <laughs> O kurde. Dobra, never mind. Da się to... Trzeba to. Trzeba to zablokować. Chodź tu. Och, tak jest. Fiksznyle. Jeszcze jedna. Rzut przeszczepem. O, chciałem zrobić fikołka, ale się nie da. Chyba, że... Ej. No. Czekajcie, da się fikołka zrobić? <laughs> Dobra, to nie wygląda jak fikołek, bardziej jak kurde taniec dzikiego knura na lodzie. Dobra, chodź tu. Och. Jak to ślicznie trzymam. No. Halo, pani Rurko, proszę mi tu... Zajebiście. Jesteś fajna, pani Rurko. Jej. O, fucking. Dobra. <laughs> Jesteśmy cali i zdrowi. A więc tak. To jest jakiś sposób? No, zaraz się przekonamy. No trzeba tu to... Jej, skoczyłem. Sweet. Tylko że teraz nie skoczę z tym, dobra. Raz się żyje. O, no i... Kartonie! Nie, karton! Wow, ażem przykurwił. A, inaczej to trzeba zrobić. What? A na pewno nie tak. Tu się dalej nie da? Okej. Okay. Lewy. <laughs> Ale mnie śmi... Nie, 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 byłem tak blisko. Dobra. Trzymam się. <laughs> Trzymam się podłoża. Nie upadnę. O, tak. Jak się wypina. O, już nie. Dobra. A było tak fajnie. Już byłem rozgrzany praktycznie. Ale trudno. Dobra, mamy to. W sumie, czy ja to powinien tam rzucić? Ale to nie jest paralityk umysłowy. Dobra. Może... <laughs> Dobra, tak tego się nie robi, kochani. Bo mamy już potwierdzone info.